Rozdział pierwszy, w którym wreszcie dostaję swój pokój i nabieram rozpędu w spełnieniu marzenia. Mamo! Ej, wyłaź z tej łazienki, co ty tam tak długo robisz? A nie, zmieniłem zdanie, nie chcę wiedzieć. Sam się wal. Chłopcy, natym- natychmiast przestańcie. Olka, kto ci pozwolił wziąć moje ciuchy? Witajcie w moim domu. Tak się przedstawiał każdy poranek w naszej rodzinie, przynajmniej od kiedy pamiętam. W ciągu pierwszych pięciu lat mojego życia brałam w tym udział, bo raczej trudno nie brać udziału w spektaklu Klasyczny poranek w domu Majków, kiedy najpierw mieszka się w pokoju z rodzicami, potem z dwoma starszymi braćmi, podczas gdy za ścianą ma się trzy starsze siostry. Tak, dobrze policzyliście. Mam pięcioro rodzeństwa. Tak, wiem, nieczęsto się to zdarza i było nawet tak, że koleżanki jęczały z zachwytu, słysząc, że mam starsze rodzeństwo. Ale ci fajnie, mówiły. Też chciałabym mieć starszych braci albo siostry. Ta, jasne. Żebyście mnie dobrze zrozumiały. Mam pięcioro rodzeństwa, jestem najmłodsza. Różnica między mną a najmłodszymi braćmi wynosi pięć lat, a nasz dom nie jest gigantyczny i ma zaledwie cztery pokoje. Dwa na górze i dwa na dole, z czego jeden jest salonem i stanowi naszą wspólną przestrzeń. Kiedy się urodziłam, spałam u rodziców. Malutkie łóżeczko ze szczebelkami akurat zmieściło się między ich łóżkiem a oknem, ale najwyraźniej po czterech latach mieli dość nadeptywania na zabawki rozrzucone po ich sypialni, więc uznali, że czas, żebym przeniosła się gdzie indziej. Mama chciała, żebym zamieszkała w pokoju z Moniką, Anką i Olką. Tyle, że u nich pod jedną ścianą było, stało już piętrowe łóżko, a pod drugą jednoosobowa sofa, a trzecia ściana była zawalona regałami i szafkami. Po środku zostało akurat tyle miejsca, żeby zrobić pajacyka, ale bez zbytniego wymachiwania, wymachiwania rękami, bo groziło to wybiciem komuś oka albo naruszeniem misternej konstrukcji z sukienek, bluzek i spódnic zwisających z wieszaków zaczepionych o drzwi, szafki i regał oraz łóżko piętrowe. Kiedy mama doszła do wniosku, że jednak nie wciśnie tam nawet pół mojego łóżeczka, a co dopiero wszystkich moich zabawek, skierowała się od razu do chłopaków. Szymon i Mateusz mieli wtedy po dziesięć lat, bo są bliźniakami. Mieli pecha, bo akurat byli w szkole, więc nie mogli zaprotestować. Kiedy wrócili po lekcjach, na drzwiach swojego pokoju zobaczyli wielki różowy napis wykonany świecówką. Masia. Miałam wtedy cztery lata i napisanie Marysia jeszcze mnie przerastało. Nie bardzo pamiętam tamten czas, ale ponoć chłopcy bardzo starali się przekonać mamę, żeby zmieniła zdanie. Podjęli się nawet strajku głodowego, jednak skończyło się na tym, że tylko raz odmówili kolacji, a potem w nocy zakradli się do kuchni i zjedli wszystko, co było w lodówce. Teraz rozumiecie? Rodzeństwo bywa fajne, to prawda, ale życie najmłodszej z całej szóstki nie jest usłane różami.
Najbardziej lubiłam siedzieć w pokoju, kiedy moi bracia byli w szkole. Mogłam sobie wtedy wyobrażać, że cały należy wyłącznie do mnie. Uwaga, wyjaśnienie dla jedynaczek. Kiedy masz brata lub siostrę, nic nie należy wyłącznie do ciebie. Kiedy masz dwóch braci i trzy siostry, a sama jesteś najmłodsza, wówczas musisz się naprawdę bardzo, ale to bardzo skupić, żeby w ogóle móc sobie wyobrazić, że cokolwiek w domu należy wyłącznie do ciebie. Oczywiście, kiedy już mieszkałam z Szymkiem i Mateuszem, chodziłam do przedszkola, więc czas, więc czasu tylko dla siebie miałam niewiele. Zostawały mi głównie popołudnia, a te spędzałam włócząc się po całym domu. Dzięki temu jakieś pół roku później odkryłam strych. Wchodziło się na niego po przeraźliwie trzeszczących schodach i lepiej było iść tuż przy ścianie, bo tam trzeszczały najmniej. I szansa na to, że mama zaraz zawoła: Marysia, zejdź natychmiast na dół, zanim spadniesz, była znacznie mniejsza. Na samym początku trochę się bałam. Wiecie, półmrok, pajęczyny i tumany kurzu wirujące w świetlistych promieniach, które w słoneczne dni wpadały do środka przez drewniane okiennice. Jednak stopniowo, krok po kroku, oswajałam sobie to dzikie miejsce, bo szybko odkryłam, że ma ono dwa ogromne plusy. Po pierwsze, nikt inny nie wchodził na górę. Po drugie, stały tam skrzynie pełne starych ubrań babci i jej sióstr. Zresztą były tam nie tylko kufry z ciuchami. Strych w naszym domu pełnił funkcję rupieciarni. Rodzice chowali tam przeróżne rzeczy, które przestawały im być potrzebne, albo nie mieściły się w pokojach, albo po prostu nie mieli serca ich wyrzucić. Część z nich należała do babci i dziadka, czyli do rodziców mojego taty, bo to od nich dostaliśmy ten dom. A właściwie to się z nimi zamieniliśmy. Dziadkowie przenieśli się do mieszkania, w którym kiedyś mieszkali rodzice, jeszcze wtedy, z jeszcze wtedy dwójką dzieci. Cóż, przyznaję, było to doskonałe posunięcie, bo o ile naprawdę kocham wszystkich moich braci i wszystkie siostry, to gdybyśmy w ósemkę mieszkali w dwupokojowym mieszkaniu, z pewnością skończyłoby się to krwawą jatką. Na szczęście do takiej nie doszło. Chociaż jeszcze jako czterolatka dzieląca pokój ze starszymi braćmi wcale nie mogłam tego założyć. Chyba podczas trzeciej albo czwartej wizyty na strychu po raz pierwszy pomyślałam sobie, że właściwie mogłabym tu zamieszkać. Było tam wszystko, czego potrzebowałam. Ogromne stare lustro oparte o ścianę, stolik i trzy krzesła. Co prawda trochę się chwiały, bo przez lata opierał się o nie ciężki kredens i przez to się wyczerpały, ale wypacza- wypaczyły. <laughs> Ale zupełnie mi to nie przeszkadzało. I piękna lampa z nieco uszkodzonym abażurem z frędzelkami. Pod stertą zasłon znalazłam nawet fotel na trzech nóżkach. Z czwartej został jedynie kikciuk.
Oczywiście było tam trochę bałaganu. No dobrze, wcale nie trochę. Szczerze mówiąc, wyglądało to, jakby nad naszym miasteczkiem przeszedł huragan i zrzucił akurat w tym miejscu większość porwanych rupieci. Na szczęście tak się składa, że bałaganiara to moje drugie imię i żaden bajzel nie jest mi obcy. Poważnie. Jestem świetna w tej, tej dziedzinie. Nikt tak perfekcyjnie jak ja nie umie zaburzyć porządku w mieszkaniu. Jako dziesięciolatka założyłam się z moimi szesnastoletni, szesnastoletnimi wówczas braćmi o to, że kto uzbiera więcej krytycznych uwag od mamy, a musicie wiedzieć, że przy sześciorgu dzieci mama bardzo obniżyła swoje <laughs> wymagania, prowadziłam zapiski, które wyglądały mniej więcej tak. drugiego marca, godzina siódma piętnaście. Jezu, co za śmietnik. Natychmiast to posprzątaj. Sprawdzę za dziesięć minut. Ma być czysto. drugiego marca, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dziewięć. Znowu bałagan. Zaraz, czy ty w ogóle sprzątałaś? Tak? I znowu masz taki syf? trzeciego marca, godzina siódma piętnaście. Marysia, wstawaj do... Nie, nie mogę na to patrzeć. Stajnie Augiasza przy twoim pokoju musiały wyglądać jak wzór porządku. czwartego marca, godzina siódma piętnaście, zza drzwi. Marysia, ja tam nie wchodzę. Wstawaj i zrób coś z tym chlewem. Rzecz jasna. Marvel. <laughs> Rzecz jasna. Marvel, nie wolno! Cicho! Przepraszam, tutaj lekka przerwa. Cicho! Sąsiad wali młotkiem i coś tutaj to ja... Tym. Dobra. Rzecz jasna, wygrałam z braćmi, choć podejrzewam, że mama trochę przesadzała z karceniem mnie za bałagan. W końcu, która mama nie przesadza, nie? Prawda? <laughs> E, ale to już było znacznie później, gdy miałam własny pokój. Jakim cudem w tak małym domu jak nasz udało mi się wywalczyć swoje miejsce? Tak, dobrze się domyślacie. Zaczęłam od przemycenia stary, na strych miski z wodą i z płynem do naczyń. Przez pierwszy tydzień mozolnie myłam stolik i krzesła. Trochę mi zeszło, zanim zeskrobałam wszystkie warstwy kurzu, ale widzicie, mam jeszcze jedną ważną cechę prócz skłonności do bałaganu. Nigdy się nie poddaję. Uparcie szorowałam skrzynię pełne babcinych sukienek i nogę do lampy stojącej, bo do abażuru nie mogłam dosięgnąć. Lustro doczyściłam tylko do wysokości mojej głowy, ale to zawsze coś. Na samym końcu umyłam podłogę. Rozlałam przy okazji wodę i bałam się panicznie, że zacznie przeciekać i rodzice od razu się zorientują, ale dom po dziadkach był bardzo solidny i nie zdradzał moich planów. planów. Tych, które wiązały się z moim piątym, z moimi piątymi urodzinami. No dobrze.
Mówiłam wam już o minusach bycia najmłodszym dzieckiem w rodzinie, to teraz przyszła pora na plusy. Jak to bywa w rodzinach wielodzietnych mieszkających w małych miasteczkach, nigdy nam się nie przelewało. Moje koleżanki z podstawówki jeździły z rodzicami latem na zagraniczne wycieczki, a my nad jezioro. One dostawały sukienki ze sklepu i ja nosiłam po siostrach. One za kieszonkowe kupowały sobie misie i lalki, a mi starczyło jedynie na lody. Nigdzie jednak, i nigdy jednak przez to nie czułam się od nich gorsza. Pewnie dlatego, że ja miałam coś, czego one nie miały, ale o tym powiem wam później. Otóż w związku, w związku, że nigdy się nie przelewało, rodzice raczej nie tracili głowy, gdy kupowali nam prezenty na urodziny czy na gwiazdkę. Moje rodzeństwo było ode mnie starsze i zadowalało się książkami, grami czy wybranymi przez siebie ciuchami, ale przy mnie rodzicom włączał się tryb moje ty maleństwo, nikt nie chce się z tobą bawić, to co byś chciała dostać na urodziny? <laughs> Jak to czytam i robię takie miny, to mi jest śmieszniej. Dobra. Sprostuję. Wtedy jeszcze im się włączał. Wtedy jeszcze im się włączał. Przeszło im dopiero w okolicy moich dziesiątych urodzin. Siedziałam jak na szpilkach, czekając na dzień, w którym mama zapyta, co mi się marzy i wreszcie się doczekałam. Pewnego wieczoru, tuż po kolacji, kiedy moje rodzeństwo poszło już do siebie, tata usiadł ze mną przy stole i powiedział: Oho, chyba ktoś tu niebawem ma urodziny. Bo zupełnie nie wiemy, jaki prezent kupić temu komuś, dodała mama. Może coś nam doradzisz? Odczekałam kilka sekund, marszcząc w zadumie czoło, a potem uśmiechnęłam się szeroko. Wystarczy mi żarówka do lampy, powiedziałam. Mama zamrugała niepewnie. Żarówka? Tak, żarówka. Do mojego nowego pokoju, bo ta stara nie świeci. Jaka stara nie... Zaczął tata, ale coś go tknęło. Do twojego nowego pokoju? Powtórzył z niedowierzaniem. Chodźcie, pokażę wam, powiedziałam i zeskoczyłam z krzesła, a potem zaprowadziłam ich na górę. Nie chcesz mi chyba powiedzieć, że... Mama nie dokończyła, bo w tej samej chwili zapaliłam górną lampę na strychu i ciemne pomieszczenie zalało blade światło. Rodzice bez słowa patrzyli na umytą podłogę, wyszorowane do połowy lustro i chyboczące się krzesło, na którym usiadłam, czekając na to, co powiedzą. Ale nic nie powiedzieli. Dosłownie ich zatkało. Czy ty to sama? Wykrztusiła wreszcie mama. Pokiwałam energicznie głową. Ale tu jest... Tata zawiesił się na dłuższą chwilę, szukając odpowiedniego słowa. Ciemno, dodał w końcu. Dlatego potrzebuję żarówki. Pokazałam im lampę, którą postawiłam w rogu pod oknem, tam gdzie miało być moje łóżko. Strasznie mi się tu podoba, zobaczcie sami.
Zaczęłam się kręcić jak fryga po całym strychu, pokazywać rodzicom kufry, przymierzać stare sukienki po babci i tańczyć w nich przed lustrem, podczas gdy oni siedzieli na krzesłach i wodzili wzrokiem po ścianach i suficie. Wymieniali półgłosem uwagi na temat okiennic i uszczelniania okien i liczyli, ile będą musieli wydać na remont strychu. Kiedy już mieli powiedzieć mi, że niestety nic z tego nie będzie, podbiegłam do nich, padłam na kolana i złożyłam ręce jak do modlitwy. Tak bardzo chciałabym mieć swój pokój. Proszę, proszę, proszę. Zawsze byłam dobrą aktorką, zwłaszcza wtedy, gdy mi na czymś zależało. Ale nie będziesz się tu bała mieszkać sama? Zapytał tata. Przecież zawsze dzieliłaś spokój z kimś. Najpierw z nami, teraz z braćmi. Pokręciłam przecząco głową. A co ze sprzątaniem? Mama rozejrzała się po strychu. To znaczy widzę, że już sporo tu posprzątałaś, ale będziesz musiała utrzymywać tu porządek. Idealny, dodała znacząco. Będziesz? Pokiwałam głową z taką samą energią. Obiecujesz? Znów pokiwałam. Wolałam się nie odzywać, bo wiecie, zawsze byłam dobrą aktorką, ale nie aż tak. Tata podszedł na dół. Tata poszedł na dół po miarkę i kartkę, żeby zrobić wstępny plan remontu, a ja przekonywałam mamę, że wystarczą mi te rzeczy, które już się tu znajdują. W kufrach zamierzałam trzymać swoje ubrania i zabawki, w kredensie książki, bloki rysunkowe i kredki, a rysować i urządzać herbatki dla lalek przy stoliku na trzech chybotliwych krzesełkach. Będziesz miała tu mnóstwo miejsca do tańczenia, powiedziała mama, stając przed wielkim lustrem i poprawiając sobie włosy, bo grzywka bez przerwy opadała jej na oczy. I do śpiewania przemknęło mi przez myśl, a moje serce mocniej zabiło, bo dopiero wówczas zdałam sobie sprawę, że tutaj, na samej górze, mogę sobie śpiewać od rana do nocy i wreszcie nikomu nie będę przeszkadzać. Do tej pory, gdy tylko zaczynałam sobie podśpiewywać, chłopaki kazały mi iść do dziewczyn, a dziewczyny wyrzucały mnie z pokoju, bo chciały właśnie uczyć się do sprawdzianu. Kuchnia też niezbyt się nadawała, bo była połączona z salonem, w, w którym zagłuszałam mamie telewizor, a w sypialni rodziców mogłam śpiewać tylko wtedy, kiedy tata nie drzemał. A umówmy się, drzemał zawsze, gdy akurat nachodziła mnie chętka, gdy akurat nachodziła mnie chętka na śpiew. A ja uwielbiałam śpiewać, bez względu na to, czy co, komuś się to podobało, czy nie. Przez kolejny miesiąc na strychu trwał remont. Tata stukał i pukał, mama malowała, a bracia i siostry znosili do piwnicy niepotrzebne graty. Myślałam, że będą się burzyć, ale oni byli przeszczęśliwi, że pozbywają się problemu, czyli mnie. Szymek i Mateusz bardzo chcieli odzyskać swój pokój, a Ola Anka, a Ola i Janka panicznie się bały, że gdy po wyjeździe Moniki, która za rok miała wyjechać do Warszawy na studia, zwolni się u nich miejsce, mama przerzuci mnie do nich. Na szczęście żadne z nich nie chciało zamieszkać na strychu. Jako jedyna miałam tam zakaz wstępu na czas remontu. To była część prezentu, bo chociaż idea jego powstania była moja, to jednak miał stanowić niespodziankę. Aż wreszcie nadszedł dzień moich urodzin.
Weszłam na górę po trzeszczących schodach i stanęłam przed zamkniętymi drzwiami mojego nowego pokoju. Na klamce zawiązana była ogromna różowa kokarda. Wszystkiego najlepszego, Marysiu, szepnęła mama, a tata położył dłoń na klamce. Gotowa? Zapytał i gdy pospiesznie pokiwałam głową, otworzył drzwi. Aż mi dech zaparło z wrażenia. Na białych ścianach wisiało mnóstwo zdjęć i obrazków w kolorowych ramkach. Drewniana, błysz... Drewniana podłoga błyszczała w płomieniach słońca, w oknach wisiały różowe rolety, teraz podciągnięte. Dywanik w tym samym kolorze leżał na podłodze przed łóżkiem, która, które przykrywała śliczna kapa z bladoróżowymi frędzelkami. Obok łóżka stała pomalowana w kwiatki skrzynia, stolik nocny, a wszystkie kufry z ubraniami i zabawki znalazły się w rządku pod jednym oknem. Pod drugim stał stolik z koronkowym obrusem, a na nim tort ze świeczkami. Z wiszącego na ścianie dokładnie naprzeciwko łóżka lustra zwisał łańcuch z kolorowych literek układających się w napis Urodziny Marysi. I to wszystko było moje, tylko moje. Minutę później znów zatrzeszczały schody i do środka wpadło moje rodzeństwo, śpiewając sto lat, a potem wszyscy zachwycaliśmy się nowym pokojem. Ja spróbowałam zdmuchnąć świeczki, ale płomyki uparcie nie dawały się zgasić i Szymek musiał mi pomóc. Jedliśmy tort i naprawdę świetnie się bawiłam. Wieczorem zajrzała do mnie mama, upewnić się, czy umyłam zęby i czy jestem już w łóżku, ale tak naprawdę chciała wiedzieć, czy nie boję się spać sama. Leżałam przykryta po samą szyję, bo tata jeszcze nie zdążył uszczelnić okien i w nocy robiło się trochę chłodno. Na łóżko padało światło z lampki, bo rodzice nie zapomnieli też o nowej żarówce i jak przymykałam oczy, miałam wrażenie, że wygrzewam się w blasku zachodzącego słońca. Szczęśliwa? Zapytała mama, siadając obok mnie. Uśmiechnęłam się tylko, bo byłam już tak śpiąca, że nie miałam siły odpowiadać. Spełniło się twoje marzenie, córuś. Teraz masz cały rok, żeby wymyślić kolejne. Dodała szeptem i zgasiła lampkę. A ja, zanim zasnęłam, zdążyłam jeszcze pomyśleć, że wcale nie muszę czekać cały rok, bo widzicie, posiadanie własnego pokoju nie było właściwie marzeniem. Ja po prostu potrzebowałam tego miejsca, żeby spełnić prawdziwe marzenie. Jak już wam mówiłam, jestem dość uparta i nie poddaję się tak łatwo. <laughs> To jest koniec pierwszego rozdziału, słuchajcie. Yy, więc możemy sobie troszeczkę omówić. Możecie dać znać, jak wam się podobało czytanko. <laughs> Tak szybko. No dosyć szybko się czyta tą książkę ogólnie. Kto, yy, kto czytał ten, to wie na pewno. Ale w każdym razie to jest książka w oparciu o moje życie. I właśnie tak sobie Myślałam, że... Dziękuję, Majusiu, za prezent. Majka jak Majka. <laughs> Arek też dziękuję. Tak sobie teraz pomyślałam, że mm, możemy sobie omówić, jeśli macie jakieś pytania do tego rozdziału, to możemy sobie pogawędzić. Czemu Marysia? Ja mam na drugie imię Marysia, a właśnie to jest książka, tak zwana autobiofikcja, czyli książka oparta na moim życiu, jednak przypruszona tą fikcją. I pomyślałam, że teraz w końcu po tych dwóch latach już trochę będę mogła Wam opowiedzieć o tej fikcji w tej książce, którą trochę trzymałam w tajemnicy. Nie wiem, czy wam wszystko o tej fikcji zdradzę, co jest fikcją, co rzeczywistością. Niektóre prawdopodobnie rzeczy zostawię yy, dla siebie, ale o tym rozdziale mogę Wam opowiedzieć. Od ilu lat jest książka? Ta książka nie ma ograniczeń wiekowych, jest y, dla wszystkich, więc możecie czytać, słuchajcie. Y, w każdym razie tutaj w pierwszym rozdziale możecie zobac- mogliście usłyszeć i przeczytać o takich naprawdę początkowych latach życia Marysi, również moich. I fakt, że na samym początku mojego życia nie miałam swojego pokoju, tylko chodziłam z jednego do drugiego, to jest absolutna prawda. Przez kilka lat mojego życia naprawdę ja nie miałam miejsca. Ja spałam między moimi siostrami czasami, czasami u rodziców. Czy, potem, potem dostałam pokój z moim bratem i przez chyba dziesięć lat mojego życia miałam pokój z moim bratem. Dlatego tutaj możecie już zobaczyć, że fakt posiadania pokoju na strychu to jest fikcja. Ale skąd w ogóle się wziął ten pomysł pokoju na strychu? Otóż moi rodzice mieli działkę, mają działkę, nie? I ja zawsze, ale to zawsze marzyłam o tym, żeby na tej działce, na której stoi taki domek, i to nie jest taka altanka, tylko to jest rzeczywiście domek na tej działce. I tam był strych. I tam na tym strychu był zawsze taki bałagan. I ja zawsze, ale to zawsze marzyłam o tym, żeby tam posprzątać na tym strychu, wyremontować go i żebym mogła tam y, sobie robić różne rzeczy na tym strychu i na przykład zapraszać koleżanki na nocowanie i inne takie rzeczy. Dziękuję za prezent. Więc to było takie moje ogromne marzenie i stąd się wzięło połączenie tej fikcji z rzeczywistością, troszkę takie przekręcone, ale w każdym razie yy, no, no tak to się po prostu złożyło, że ta inspiracja z mojego życia, z tą, z tą działkową przygodą, o której zawsze marzyłam, wziął się pokój mój w tej książce, w sensie Marysi. Ale potem rzeczywiście już dostałam pokój i, i bardzo się cieszyłam, ale to było już rzeczywiście troszeczkę później. No. Czemu nazwa Mery Majka? Dlatego, że ja mam na drugie imię Marysia, a Mery to jest Marysia, a Majka dlatego, że czasami również się przedstawiałam ludziom Maja i kiedy nazywałam moją główną postać, właśnie się zastanawiałam, czy nazwać ją, dać jej na imię Marysia czy Majka i w końcu doszłam do wniosku, że Majka to jest spoko nazwisko w sumie, takie ciekawe, inne i nazwałam ją po prostu Mery Majka, Marysia Majka, więc Czy ta książka ma ro- wątek romantyczny? Kochana! Ta książka ma wątek nie jeden romantyczny, nie dwa, nie trzy, nie pięć, tylko po prostu sto piętnaście, bo ja byłam najbardziej kochliwą dziewczyną na świecie. <laughs> Więc spokojnie, spokojnie, zdecydowanie. Tutaj w tej książce, potem jak już przejdziemy, codziennie teraz będziemy robić live'y z czytania mojej książki. Nie będę wam spoilerować, ale są tutaj prawdziwe wiadomości, które usłyszałam kiedyś, dostałam kiedyś wiadomości na Messengerze akurat od mojego byłego chłopaka i to wszystko jest tutaj rzeczywiste. Ale dobra, do tego pójdziemy potem. W każdym razie yy, bardzo się cieszę, yy, że, że ta książka jest, yy, wiecie, że wam się podoba. Wydałam ją dwa lata temu, no i jutro też o godzinie dwudziestej myślę, że możemy się spotkać po prostu yy, i co? I fajnie, może po dwa rozdziały. Wiem, że szybciutko to mija, ale jakoś chcę się cieszyć tym, tym momentem czytania tej książki dla was, więc będziemy czytać po jednym. Mm. Czy jutro czytamy drugi rozdział? Tak, jutro czytamy drugi rozdział. Więc yy, się cieszę, ja się z wami już, słuchajcie, żegnam. I co? I widzimy się jutro o dwudziestej. Pa, pa!